Siema, witam, tu OG Cory, najlepszy OG.
Ucieka z sianem, gonić go!
Tu wam dzisiaj opowiem na tym pięknym molu nad plażą, jak się wziąć za robotę rybaka, ponieważ niektórzy sobie nie radzą na początku, prawda, nie wiedzą co i jak, a to jest bardzo proste i tu wszystko jest wyjaśnione. W tym celu nie musimy się nigdzie zatrudniać na naszej pięknej serwerze o nazwie VoltageRP. Wystarczy, że przyjdziemy tu, oto na to molo tu, wszyscy widzą. Proszę bardzo. I idziemy sobie tutaj do pana wędkarza i mówimy mu dzień dobry, proszę pana, i bierzemy od niego przynętę, i bierzemy od niego wędkę, i bierzemy od niego poradę, jak łowić ryby. Zobaczmy, musisz udać się na sam koniec mola, zejść schodami na dół, tam możesz zarzucić swoją wędkę do wody, aby złowić rybę musisz poczekać, aż nad twoją głową pojawi się znaczek ryby i 3 sekundy po jego zniknięciu przykliknąć E. No to E jak emu, to jest przycisk obok W, czyli obok tego wsadu, którym się właśnie, Boże, tutaj otagowane wszystko, nie będę tutaj się <laughs> przy tym rozstawiał. Stajemy sobie gdzieś tutaj na tym dolnym molo. Bierzemy sobie F2 ekwipunek, jakby ktoś nie wiedział, raczej każdy wszystko wiecie takie rzeczy, nie? Dobra, bierzemy sobie wędeczkę, używamy wędeczkę i proszę bardzo, tutaj łowimy rybki, pełne chillerka, utopia. W tym czasie możemy napić się wody. No. Tutaj mamy dużo czasu, prawda? I musimy używać tylko jednego palca, więc możemy sobie w tym czasie nawet dolać wody do naszego kubeczka. Elegancko. No i co tu robimy? Zgodnie z instrukcją czekamy, aż nad naszą głową pojawi się taki znaczek jak w Metinie. Kochani, jak w Metinie wszystko jest tak jak trzeba, jak w starym dobrym Metinku na PL-u. Jak grałem na Obsydianie, to był świat trzeci. Jak było jeszcze tylko 3 twierdzy, jeszcze nie było czwórki, a teraz to już w ogóle jest popierdolone, tam i w ogóle nie grajcie na PL-u. O, napiłem się tu wody bez ostrzeżenia tym razem. No i czekamy. Raz, dwa, trzy i cyk. I złowiłem sardynkę. Zaraz to było tak na szybko. Jeszcze wam pokażę zaraz dokładniej, co będzie robić, jak to ten wyliczyć. Tak co do sekundy. Pokażę wam, głośno wam policzę, żeby każdy wiedział, jak się liczy do 3. Tylko musimy poczekać na branie, wiadomo. No i czekamy i czekamy sobie na branie.
No czasem jest długo, no co zrobisz? O, mamy takie malutkie widać. Trzeba być uważnym. Raz, dwa, trzy i cyk. I mamy śledzia. To też nie było dobre pokazowe branie. Jeszcze raz wam pokażę. Teraz już będzie na pewno dobrze. Będę skupiony cały czas. Nie będę już pierdolił. Czekamy, czekamy na branie po prostu już i wam pokażę. Oj, uwaga. Raz, dwa, trzy i klik. No i mamy śledzia. Dobrze. No i oczywiście za pomocą X, który anuluje nam każdą animację, możemy sobie anulować to nasze łowienie. Wyciągnięcie telefonu również anuluje nam łowienie. W tym czasie łowienia ogólnie oprócz picia wody możecie pogadać z ludźmi, zapoznać się, jakieś kontakty, prawda, zasięgnąć języka w sprawach różnych. Tylko uwaga, bo tu najczęściej, ponieważ to jest praca dorywcza, to prawda, policja też tutaj przesiaduje. I w tym oto miejscu podchodzimy sobie, żeby sprzedać nasze zdobycze z dzisiaj. Ta suma, która się w lewym dolnym się wyświetla, to jest suma w sumie za wszystkie ryby, nie to, że jeden śledź 1000, tylko to wszystkie śledzie, które mamy, za nie dostaliśmy 1000. Co jeszcze możemy tu złowić? Możemy tu złowić perłę, znaczy łowimy małże, małży się nie da sprzedać. Z małży możemy dostać 3 perły oczywiście, za białą jest troszkę ponad 20 koła, za niebieską chyba jest 40 parę, a za krwawą oczywiście jest 75 koła, z tego co pamiętam. Coś takiego, no dużo w każdym razie. No i tutaj nie musimy się przebierać, nic nie musimy mieć pracy, przypominam. W ekwipuneczku tylko przynętę i wędeczkę. Możemy wziąć ze sobą, o jeszcze możemy wziąć ze sobą maksymalnie 100 przynęty, jakbyśmy chcieli wziąć więcej, to mamy już przynętę. Musimy mieć 0, żeby wziąć sobie więcej, więc jak tam, nie wiem, idziecie sprzedać i macie 12 przynęty, to ją po prostu sobie tutaj usuwacie, wyrzucicie ją sobie na ziemię. Ile mamy? 96. Wyrzucamy 96 przynęty. I to tyle, już nam nie zalega. Dobra, mam nadzieję, że do tego pytań nie ma, że wszyscy wiedzą, co się dzieje, wiedzą, o co chodzi. No i dziękuję za uwagę, do widzenia.